Siemanko, tu Blade. <laughs> I dzisiaj jest taki trochę może nostalgiczny odcinek, w którym, w którym bym się wam trochę powżalał, no. No tutaj, tutaj gra jest tak w ogóle nie od początku, ale to szczegóły, tam się nic nie działo po prostu. Um, chciałem się wam poużalać z... No, nie będę się wam użalać z życia, ponieważ to nie ma sensu, ponieważ nikt mnie nie zna, ale... Mm, z koda na przykład. Weźmy na podstawie koda, że M W trzy, jak wszyscy wiemy, jest naprawdę chujową grą. To jest najgorsza... No, to jest... To jest po prostu, no... tragedia. W ogóle żadnych zabezpieczeń. Może o zabezpieczeniach trochę. E, mam gościa, który jest jakimś nałogowym hakerem. Hakuje na okrągło. Mm, od jakichś kilku miesięcy. Więc reportują go wszyscy po kolei. Wiem o tym. Wiem, bo widziałem i tak dalej. Sam go reportowałem z dziesięć razy. Wczoraj napisałem list do Steama. Przez... No, aż tak mnie wkurzył, że musiałem napisać do Steama list. No, bez przesady. Um, ponieważ... Ponieważ to mały chujek i tyle. Nie będę mówił, kto to jest, chociaż wilk, Wilczka wszyscy znają. Um, no. Nikt nic nie zrobił przez te trzy miesiące. Więc znam też wiele innych takich przypadków, gdzie hakerzy nie są w żaden sposób karani, więc, więc to nie, nic dziwnego nie jest, że, yy, <laughs> że są dzieci, które po prostu hakują na okrągło i tyle, i nic im się nie dzieje. Później będą hakować w innych grach i tak dalej i będą uważać, że się nic nie stało. Później nagle im zbanują konto i kurwa powieszą się, czy coś. Nie wiem, na pochybel skurwysynom. Mam rage'a na to. No, ja chyba przestanę po prostu, znaczy już raczej na pewno przestaję grać w M W trzy, ponieważ ta gra jest po prostu chujowa. Nie ma sensu tutaj nic robić. Mm, to zanim wam się będę użalać, to wam powiem, że w tym momencie próbuję nagrać to jakoś inaczej, że, że nagrywam głos oddzielnie, um, Głos oddzielnie, gameplay oddzielnie. To będą tak w ogóle trzy gameplaye, w sensie trzy moaby. Ponieważ moaby na tym, na całej forsie dla Denka, czy Man in the Denk, jak to kto woli, czy po jakiemu tam gra, są po prostu tak w opór proste, że, że chuj. Ja jestem teraz w takim nastroju, że, że za dużo mówię, że i że i żebym kogoś zapierdolił po prostu. Dobra, moaby są tak w opór proste na tym trybie, że to no, przechodzi wszystko, no to jest banalne. I, i już mi się nie chce w to grać. Ludzie, niektórzy ludzie narzekają, że nie wbijam moabów. Możecie mi powiedzieć, po kiego chuja mam wbijać moaby? Czy to daje jakąś przyjemność wam, czy co? No, kurwa, no. Nie wiem. Mm, jeśli, jeśli uważacie, że coś jest nie tak z tym odcinkiem, to nic dziwnego, ponieważ ten odcinek to jest odcinek do użalania się mojego i tyle. To, że są trzy moaby w tle, to chuj. Trochę, trochę bardziej przeklinam, wiem, przepraszam. Yy, niektó- nawet niektórzy mi mówili, że nie ma sensu, żebym nie przeklinał. Nie chcą, żebym przeklinał. No, no, no. Jaki jest w tym sens? Powiedzcie mi. No, <laughs> kurwa. Yy, wiem, że teraz przeklinam, ale to jest, jest spowodowane czym innym i tyle. I <laughs> dobra, wracając do mojego użalania się, to, to chciałem wam powiedzieć, że <laughs> sobie myślałem wczoraj o, po pierwsze o moim całym życiu, a po drugie o tym, co ja robię w ogóle tym, na przykład, no nie chcę wam się wyżalać, już to mówiłem, wiem, nie chcę wam się wyżalać z tego wszystkiego, ale na przykład z YouTube'a, to co ja w ogóle robię? Gadam do mikrofonu, w ogóle nie wiem, czy kogokolwiek to obchodzi, niektórych to nawet wkurwia chyba, czy coś, ale no, no sorry. Wiem, że niektórym się podoba, ale no... Nie wiem, znam ludzi, którzy... Nie mówię, że mam od was mały support, ale no... <laughs> Tak szczerze, to mógłby być większy. Nie wiesz, tak... Nie wiem, mam jakichś hejterów, czy coś. Nawet kilku znam. Jeden to Wilczek pewnie, ponieważ go usunąłem ze znajomych, ponieważ mnie wkurzał. Jak mi wbijał do lobby. Grałem sobie Priva Infected. I No, spoko. Gram sobie, gram. Wszystko jest fajnie. Nagle Wilczek has joined. Hmm, no to mamy przejebane. Może tym razem nie ma haków, bo się zarzekał, że już sobie wszystko odinstalował i nic, i nic nie ma. Jestem bardzo dobrym, małym dwunastolatkiem, który wszystkich wkurwia. Nie, jednak nie. Co zrobił? Wbił aimbot, same headshoty, spoko. Kieruję pytanie do wszystkich ludzi. Po kiego chuja hakować? Czy możecie mi to wyjaśnić? Nie wiem, może Wilczek, ty mi wyjaśnisz, jeśli to będziesz oglądać. Pewnie nie. Chociaż powinieneś wiedzieć, co hejtujesz. Yy, ale... No, ale... No, o co kurwa chodzi? Ludzie! Czy hakowanie wam sprawia przyjemność, czy coś? Yy, jedyny hak, jakiego ja używam, to jest Elite Hack, który jest dostępny na Xboxie od razu praktycznie. No, bez kurwa przesady. <laughs> Pierdolę. No sorry, ale no, co wam haki dają? Albo co daje wkurwianie innych ludzi? Czy, no, nie wiem, może to niektórym sprawia przyjemność, niektórzy się podniecają tym. O, ale jestem fajny, wkurzy się. No, no super. Fajnie, cieszę się. I co z tego? Człowieku. Człowieku man. Long shot. Także no, to jest po prostu tragedia. Więc... Dobra. <laughs> To tak. Nie powiedziałem wam nic o ty-, tak naprawdę o moim YouTubie. Ponieważ uznałem, że, że jakoś za mało wpła-, pracy w to wkładam i tylko, że ja nie wiem, co mam jeszcze robić. Teraz właśnie próbuję innego sposobu nagrywania i spróbuję zedytować komentarz. Ym, jak to zrobiłem na... Znaczy, obejrzę... Oglądam niby kilku tam, kilkunastu youtuberów czy coś i właśnie tak podejrzałem niektórych i tak... Nie wiem, tak sobie pomyślałem, że czemu nie mogę spróbować. Więc się zobaczy, jak wyjdzie. Także też gameplay z Moabem, więc no nie wiem. Właśnie podobno Moaby są fajne. No spoko. Moaby żadnego skilla nie pokazują. Pokazują, że umiesz kampić. Myślałem też o tym, żeby zrobić... Ym, żeby zrobić taki montaż ładnych akcji. W sensie, taki, nie wiem, zamiast jakiegoś gameplaya y, dziesięć minut czy tam siedem minut po prostu ładnych akcji. Ponieważ wiem, że trochę umiem grać mimo wszystko i wiem, że niektóre akcje są naprawdę ładne. Na przykład mm, grałem sobie Yy, w, w jakiś tam kiedyś. I na przykład wbiłem taką akcję, że rzuciłem sobie randomowo nóż, nóż trafił, a na tym samym życiu jeszcze cztery headshoty pod rząd baretem. No, myślę, że to jest ładna akcja. Albo taka klasyczna akcja z filmu, gdzie idziesz, strzelasz A C R-em, zabijasz dwóch gości, jeden... Znaczy jest trzech gości, dwóch zabijasz, jeden przeżywa, wyciągasz szybko pistolet i idea-, idealnie mu heada trafiasz. No myślę, że to są takie... To była na przykład akcja filmowa, którą by można ładnie przerobić. No ale jak wybiegasz na pięciu gości i zabijasz ich czterech, z czterech różnych broni, no to też jest chyba ładne, no. E, taki Moab to jest po prostu kampienie w jednym miejscu i... No i tyle. Wiem, że niektóre Moaby są naprawdę dobre, ale tak naprawdę mole-, Moaby polegają na kampieniu. Nie na graniu żadnego, żadnym obiektywowym, że się tak wyrażę po angielskiemu, tylko po prostu na graniu, ym, no, na jebaniu zasad i graniu tak, żeby być fajnym i wbić sobie tego Moaba. No super, brawo, jesteś fajny. I co z tego? Wbiłeś Moaba, brawo. No. To może przejdźmy do twojego skilla. Chcesz jeden na jeden czy coś? Tak samo quickscope'y, ale... Dobra, quickscope'y wymagają dużego skilla mimo wszystko. Tutaj chylę czoła wszystkim quickscoperom. Oprócz tym na Xboxie, ponieważ oni są... Oni mają tego... Yy, auto-aima i tyle. Tam to nie jest skill. Tam skillem... S-, oczywiście, oczywiście jest trochę skilla, ale w porównaniu do P C to ten skill jest o wiele, wiele mniejszy. Także zobaczymy po pierwsze, jak wyjdzie ten komentarz, ponieważ pierwszy raz robię coś takiego, więc prosiłbym, żebyście nie hejtowali ani nic. Byłoby mi bardzo miło, gdybyście dawali łapki, ponieważ dla was to jest no dwie sekundy. Jak już oglądacie ten film, to no wiecie, jedno kliknięcie dla was, a jak kliknie, zrobi to, nie wiem, trzydzieści, trzydziestu z was, to nagle takie trzydzieści łapek, to no w sumie jest sens, żeby to robić. trzydzieści osób to ogląda. Także nad tym odcinkiem chcę trochę więcej podsiedzieć, żebym miał poczucie, że coś zrobiłem. A nie tak, że gram sobie, wbijam tego jebanego Moaba i no, i wam pokazuję i tyle. Ponieważ to nie pokazuje w żadnym stopniu skilla. Em, znaczy pokazuje w jakimś tam stopniu, ale bez przesady. Chciałbym, żebyście mi napisali jeszcze, jak wam się podoba ten odcinek, czy coś zmienić, co zmienić, czy jest sens, żebym coś takiego robił, czy... No, żebyście wyrazili swoją opinię.
I co byście chcieli zobaczyć u mnie na kanale, którego raczej nie rzucę, ponieważ, <laughs> ponieważ mi się podoba gadanie do mikrofonu. No i tyle. I tak. Chciałbym się was również zapytać, co sądzicie o tym, żebym streamował, żebym streamował, ponieważ to mi by się na pewno bardziej udawało od... Um, znaczy na pewno by było fajnie, ponieważ w randomowym gadaniu jest mi lepiej. Chyba. Więc to by było na tyle. Papatki.